Jak taksówkarza kręcił Scorsese, to kazał pokazywać Popiół i Diament Wajdy ze względu na całą właśnie sposób filmowania, dramaturgię i tak dalej, i tak dalej.
Ale Nicholsona nie było na imprezie.
Nicholsona nie było, ale, ale byli inni. O tym będę mówił później, jak pan zaprosi następnym razem.
Jak, jakiego? Ale pan wpadł. Bo nie Nicholson, tylko De Niro.
Nie.
Panie prezydencie.
Nie, ale skończę.
Przepraszam.
Z Clintonem, bo to jest dobra anegdota, pan mi, pan mi ciągle zabija puentę, a ja chcę ją dokończyć.
Ale pan... A ja chcę program skończyć, bo mnie zabiją.
Otóż z Clintonem rozmawiamy. Nikt pana nie... Proszę bardzo. Nikt pana nie zabije, to jest... Słuchajcie, pokażmy, pokażmy wreszcie światu, że w telewizji rządzą showmeni, czyli pan, a nie, a nie redaktorzy.
<laughs> To nieprawda. Rządzą showmeni, więc pan prezydent chce mówić. Państwo tu w studio, państwo tu w studiu mogli objawiać swój stosunek do pana prezydenta. Zobaczmy, jak widzowie objawiają stosunek do pana prezydenta i pana następcy. Czy Lech Kaczyński jest lepszym prezydentem niż Aleksander Kwaśniewski? Yy, widzą państwo wyniki i nie pozwolę ich panu prezydentowi skomentować, bo byłoby to zbyt proste. Aleksander Kwaśniewski.
I nie, nie wziąłem okularów, nawet nie widziałem.
Aleksander Kwaśniewski był moim gościem. Dziękuję państwu. Do zobaczenia w przyszły czwartek. Dziękuję bardzo. Dziękuję pięknie. Pewnie widzowie, jak sądzę, chcą.